Czy liczba komór w profilu nadal jest dla Ciebie najważniejszym argumentem? Czy więcej komór zawsze równa się lepsze okno? To przeświadczenie nie wzięło się znikąd. Dodawanie kolejnych komór i zwiększanie głębokości profili ma na celu poprawę właściwości cieplnych okien. Jednak nie zawsze, pod pewnymi warunkami i do pewnego stopnia. Poprzez głębokość rozumie się długość od zewnętrznej krawędzi ościeżnicy do jej wewnętrznej krawędzi. Komory w profilu liczy się uwzględniając segmenty u podstawy profilu. Czyli mamy tutaj 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Ten profil jest sześciokomorowy. Liczba komór wcale jednak nie musi wskazywać, który profil jest lepszy, czy który jest cieplejszy. Równie dobrze 6 komór mogą mieć profile o głębokości 70 mm, 76 czy ponad 80. Co je zatem różni? Najczęściej jest to współczynnik przenikania ciepła, który może wahać się od U równe 1,3 do U równe 1,0. Z drugiej strony, zastępując wzmocnienia stalowe wzmocnieniami kompozytowymi, czy stosując technologię wklejania szyb dla wąskich profili o głębokości zabudowy 70 mm, mamy możliwość uzyskania takiej samej izolacyjności jak profile powyżej 80 mm. Nie licz zatem na siłę komór, sprawdź parametry. Patrz na współczynnik Uf, by porównać izolacyjność cieplną profili, a najlepiej UW, czyli całego okna, który pozwoli Ci porównać, jak ciepłe i energooszczędne będą Twoje okna. A jeżeli chcesz więcej wiedzieć o nowoczesnych rozwiązaniach, koniecznie zajrzyj na nasz profil.